Dzień dobry, dzień dobry, witam Was, tu Wasza Sunset i witam się z Wami z pochmurnego Kielca. Wieje, czyli jednym słowem piździe kieleckim. Trochę żeśmy zaspali. Jest aktualnie godzina, o Jezu, 12. Miałam tu być na 10. Jak widać nie wyszło. Nie chcę już od razu narzekać na vlogu, ale muszę. Jeden z większych targów i żeby nie było miejsca, żeby przyjąć taką liczbę widowni, to jest śmiech na sali. Stoję w ogóle gdzieś w piździe daleko. Więcej czasu straciłam w ogóle, żeby znaleźć miejsce, niż żeby <laughs> tutaj dojść. No, miejmy nadzieję, że reszta dnia będzie o wiele bardziej pozytywna. Na razie pędzimy na strefę driftu, bo tam jest najwięcej znajomych, a dopiero później pokażę Wam całe targi i mam nadzieję, że przez te 2 dni uda mi się uchwycić najwięcej, jak tylko potrafię. Ogólnie ludzi jest tu od groma i bardzo ciężko się tu porusza, więc pewnie halę pokażę Wam trochę, jak gdzieś tam zelży ludzi, bo jest ich od zarąbania, naprawdę, więc walczę w ogóle, żeby przejść jakkolwiek, ale udało mi się już wszystko ogarnąć. Trochę po drodze było z tym przygód, ale to między innymi z mojego nieogarnięcia. No i co? Lecimy na strefę drift, żeby tak naprawdę wreszcie zacząć pracę.
Na festa do fim de semana.
To, co się tu dzieje, to jest obecnie istna magia. Samochody wyjeżdżają jeden po drugim. Mamy piękne słońce, mogłoby delikatnie bardziej zawiewać wiatrem, żeby ten cały dym z opon wyszedł jak najszybciej. Bo tak to ciężko się robi zdjęcia w takim totalnym, totalnym mleku. Więc no, tak się dzieje tutaj dzisiaj na strefie driftu. Robimy zdjęcia.
Na festa do fim de semana.
Ten pan jest dzisiaj dla mnie bardzo niemiły. Ten pan jest dzisiaj dla mnie bardzo niemiły.
No, na dzień dzisiejszy skończyliśmy jazdę, była tylko do godziny 17. Zostajemy na drugi dzień. Fajnie, bo przygarnął nas kochany kolasik, więc fajnie. No, mnie, bo jestem akurat na tym evencie bez chłopa. Może teraz się przejdziemy na halę, zresztą zobaczymy, jak to w ogóle będzie. Teraz idziemy na chwilę na park maszyn. Powojować tu. Jest i cała ekipa.
Coś tam mam, ale nie dużo.
Nie działa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy pani nie ma dość? Pani była w Małopolsce, na rajdzie Małopolskim, dzisiaj na Dubicie.
Jak widać, jeszcze żyję.
Jest tak samo dziwna jak ja. Kiedy siedzi na dupsku.
Nie no, ja się po prostu uczę od najlepszych.
No jak idzie?
Idę śladami mentora. <laughs>
Oj, chujowego mentora sobie wybrałaś. Nie no.
Dajcie tacę, dajcie tacę! Daj tacę! Ja pójdę z tą kubeczkiem może!
Po godzinach, słuchajcie, drogie dzieci.
Pobłogosław nam te fury! Leon!
Ojcze drogi!
Leon, no nie
Święty Józef!
Ojcze, a Hałosie?
Nie, Józef!
Ojcze! Dziękuję! Niech służy! Niech
Co łaska, co łaska!
Niech służy!
Nie niż 500!
Euro!
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was z dnia drugiego Rottinger Dubitu. Aktualnie jesteśmy na hali przed jeszcze otwarciem dla zwiedzających. Jest tu o wiele mniej ludzi względem wczoraj, więc pokażę Wam, co tu się w ogóle dzieje na hali. Jesteśmy na hali numer 6, gdzie mamy Global Motorsport Soft 99, tam dalej jest Stan Store, Sołczek Detailing, no i wiele, wiele fajnych projektów. Więc teraz jest czas na to, żebyście pooglądali naprawdę piękne wozy.
Powiem wam, że chodząc tutaj teraz po tej hali, coraz bardziej zakochuję się w JDM-ach. No, coś po prostu pięknego. Ja pierdzielę, dacie wiarę? Mamy samochód papieski tutaj nawet. Niewiarygodne. Jakie to jest ogromne. A no wiadomo, to jest, moi drodzy, stary. Dopiero teraz zobaczyłam. Mój stary takie naprawia w robocie. No, jakby ktoś chciał kupić sobie Porszaczka, jakąś Carrerę 911, to są tu również na sprzedaż. Jaki boski! Ej, tych hali jest tutaj tyle, że już po prostu się gubię i nie wiem, gdzie mam iść. Więc mam nadzieję, że zanim zaczną <laughs> jeździć znowu drifterzy, to ja zdążę dojść na miejsce. Autentycznie. O, kosmetyki samochodowe. Miałam kiedyś od nich zapach. Fajny był. O! Są i driftingowe Mistrzostwa Polski. Auto Suskiego. Fajna sprawa. Tu jest hala syndykatów. Fajnie to wygląda. Jaka fioletowa perełka. To zaraz ją pójdziemy tam ograć. Jezu, kocham wszystko, co jest fioletowe. A moim flagowym kolorem jest żółty. To jest Civic? Honda, tak, ale nie... A, CRX. Fajna tabliczka jest w środku. Szanuję. Brązowa skóra. Jeśli miałabym mieć kiedykolwiek skórę, to tylko brązową. Ej, ale w ogóle... Ha, jest cienias. Czekamy jeszcze na jakieś Seicento. Trzeba wyczaić jakiegoś Sejaka. No, ale do meritum. Fajnie, strasznie mnie jara to, jak ktoś, kto mnie obserwuje, podchodzi do mnie i mówi, że gdzieś tam mnie ogląda, gdzieś tam mnie słucha. To jest takie miłe. Strasznie.
I wtedy moja praca nabiera sensu. <laughs> No jest, a czwóreczka, Boże. Ej, muszę starego namówić na dokładkę. On mówi, że dla niego to jest lipa ogólnie, ale mi się tak dokładki podobają. Sama mam w sejaku, co prawda gumowym, ale mam. Ale fajnie się to prezentuje. I ten zderzak od S-Line'a, no bosko.
Make you come first, coulda never take a last. Like a ball, pump up your pussy fast.
Do zapamiętania, żeby zaobserwować, bo fajna fura. I ja pierdolę. Przecież tu się nawet szczur nie przeciśnie. Dacie wiarę? No patrzcie. Na bank jest to na Air-Ride. Nie ma innej opcji. RS4. Ładne. I są maluszki. Ale ja się pytam, gdzie jest jakiś sejak. Naprawdę. Jo! Mocno. Jezu, tych hali jest tu od zarąbania. Ej, ewidentnie mój stary mnie zepsuł. Weszłam na halę i autentycznie szukam Audi. To jest żółta. Stary, a może żółtą zrobimy, a nie srebrną. Fajny kolorek. Podoba mi się. Jakbym miała BMW, następny samochód, to zrobiłabym w takim kolorze. No, już kurwa. Kolejne. Ładne, bardzo ładne. Ale kurwa też nie ponadwozie. Golfiki. O, jest stoisko Job Only. Tam nie idziemy. Haha, kolejny cienias, ale ma piękne lampy. Uuu, podoba mnie się to, co widzę. Podoba mnie się. Kurwa, ale to jest syto. Kurwa. Mocno. Fajne autko. Ale teraz celem jest znaleźć prywaciarza. Chcę zobaczyć stoisko prywaciarza. Autentycznie. Jestem tak ciekawa tych ludzi. Robią tak dojebany content na TikToka. Dobra, muszę mniej przeklinać. Pewnie niektórym to nie będzie przeszkadzać, ale ja wychodzę z założenia, że im mniej, tym lepiej. Nie wykluczam tego, ale mimo wszystko.
Mi tu ładnie kropelki lecą. No i wybiła godzina 10. Nie będzie się widać. I wchodzą. Dobra, dotarłam na halę, gdzie jest Glako, tam był Emotion. No i co? Lecimy już na strefę driftu, bo mało czasu. A trzeba dzisiaj ich dość mocno po prostu ponagrywać, porobić zdjęcia, więc myślę, że tyle, ile mogłam wykrzesać z hali na ten moment, to wykrzesałam. No, Lancia, Martini, fajnie. No, więc uciekamy teraz na strefę tuning i myślę, że już tutaj zostajemy do samego końca. Ja się wreszcie odważyłam i wyciągnęłam swoje dwudziestki. Tak wykorzystujemy przerwę na jazdę na Dabicie. No, ekipa mocnego pierdolnięcia to jest to. To jest coś, czego mi strasznie brakowało i cieszę się, że mogę tutaj być dzięki między innymi Kolasowi. No, rewelacja.
Siema.
Obserwujemy się na social mediach, ale poznaliśmy się dopiero na Dabicie. Fajnie.
Oczekiwanie wzmaga przyjemność.
<laughs> Tak, dokładnie.
Co jest?
Ale to, co nagrał Patryk ze mną, to aż się nie mogę doczekać. O, co to się dzieje?
Co tu się dzieje, Krzysiu?
Nie, kierowcy są... Nie mam przymiotników. Unikalni.
Kreatywni!
Kreatywni.
Ale mamy ładną foczkę! No i właśnie montując tego vloga ogarnęłam, że nie nagrałam żadnego zakończenia, więc razem ze Snickersem dziękujemy Wam za oglądanie. Oczywiście subskrybujcie ten kanał, zostawcie polubienie dla motywacji. Oczywiście komentarze zostawiam Wam. No i co? Następny vlog pewnie będzie z Koszalina, ewentualnie z jakiegoś innego eventu, który będzie wcześniej, ale no niestety bez pomocy, że tak powiem, z zewnątrz jest dość ciężko. Plus jest trochę innych obowiązków. No, więc do zobaczenia w następnym materiale. Bye!